Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy trochę na temat akwarystycznych zer. Bardzo modny ostatnio temat na akwarystycznym YouTubie, więc myślę, że co nieco go ruszymy. Jak i zrobię na sam koniec takie małe przypomnienie na temat zasad panujących na moim kanale, jak i na temat zasad, jeśli chodzi o moją osobę, więc myślę, że początek roku jak najbardziej odpowiednia pora, żeby co niektórym niektóre sprawy przypomnieć. No a tutaj, jak widzicie, chciałem Wam pokazać, że ten albinos weloniasty okazał się samcem. Fajnie się składa, bo mam też samicę albino, z tym, że zwykłą. No i postanowiłem, że dam im tutaj szansę, żeby się wytarły. Nie wiem, czy ten samiec jeszcze nie jest za młody, bo ta samica jest dosyć wiekowa, ale często się u mnie wyciera. Dlatego postanowiłem, że wrzucę tutaj tą samicę. Zrobiłem już grotę, żeby jeżeli zajdzie taka potrzeba, mogły się w niej wytrzeć. No i zobaczymy, co z tego będzie. Na pewno, jeżeli to się uda, pokażę Wam w kolejnym odcinku, co z tego wynikło. No i nie przedłużając, przechodzimy do dalszego tematu, czyli te akwarystyczne zera. Za chwilę Wam pokażę, jak ja to widzę i jaki ja mam na to sposób. Także osoby zainteresowane zapraszam na dalszą część. Tutaj, jak widzicie, otworzyłem skarbonkę za okres od stycznia do grudnia ubiegłego roku. Są to pieniądze od 5 zł w górę ze sprzedaży tak zwanych moich zdechlaków, co chodzi o ryby, rośliny, jak i robaki. Myślę, że gołym okiem widać, że jest to kwota czterocyfrowa. Jeśli nie widać, no to trudno. No i myślę, że jeżeli mam taką słabą wiedzę na temat tego, co trzymam, no to mam odpowiednią motywację, żeby tą wiedzę zwiększyć, bo jeżeli ją zwiększę, będę miał odpowiednio większą kupkę na koniec ubiegłego roku. Myślę, że dwukrotnie wiedza pójdzie w górę, dwukrotnie kwota pójdzie w górę. Mam do tego dwóch małych kibiców, gdyż jest to skarbonka moich dzieci, dla których właśnie postanowiłem przeznaczać sobie te zyski z prowadzenia moich zbiorników. No i tak to u mnie wygląda. No jak widać, u mnie te akwarystyczne zera muszą się zgadzać i się zgadzają.
Myślę, że oczywiście ta kwota, którą Wam pokazałem, jest to włożone i nie wyjmowane, ale nawet jeżeli z tej kupki odjąłbym sobie za wodę, za prąd, za pokarm, bądź za jakieś tam inne ruchy związane z akwarystyką, nie wiem, dokupienie jakichś tam nowych rybek, roślinek, jakiś filtr, grzałka, to spokojnie na koniec roku jeszcze bym z tej skarbonki coś wysypał. Także myślę, że nie jest ta nasza akwarystyka wcale takim kosztownym hobby. Oczywiście, jeżeli bawimy się w to, na co nas stać, bo jeżeli ktoś się porywa z motyką na słońce, zakłada nie wiadomo jakie zbiorniki, no a potem widzę na filmie, że no nie tak sobie to wyobrażałem, to bierze tyle, tamto tyle, na pokarm tyle, no i chyba trzeba będzie to zamknąć. No, ja akurat mam takie szczęście, że akurat podobają mi się te ryby żyworodne, których nie mam za bardzo problemu z utrzymaniem, a jak widać jeszcze dają mi zysk, a moje dzieci są z tego naprawdę zadowolone, chociaż są to jeszcze małe chłopaczki, ale już powoli do nich zaciera, że to, co tam wkładam, pochodzi właśnie z tego, że pomagają mi tu przy tym, jak mogą. Jeden przytrzyma wiaderko, jak spuszczam wodę, drugi, ten starszy, już próbuje coś powoli pokarmić, więc myślę, że widzą, że też jakaś tam pomoc się opłaca. No, fajne połączenie hobby z właśnie spędzaniem czasu z rodziną. Myślę, że to jest w tym najważniejsze. A jeszcze tak chciałem pokrótce pokazać Wam, co jeszcze zaczynam tu wprowadzać, żeby na przyszły rok było tego wszystkiego jeszcze więcej. Także zaraz Wam pokażę, co postanowiłem, gdzie to włożyłem i tak dalej. Tutaj, jak widzicie, nabyłem sobie krewetki, tam około 20 sztuk. Będą to krewetki wrzucone do zbiornika 45 litrów z tymi mniejszymi rybami, żeby mogły się tam spokojnie rozmnażać. A co za tym idzie, żeby mogły też rozmnażać to, co widzieliście na wcześniejszych kadrach, czyli jakiś tam dochód. Mam też krewetki w zbiorniku ogólnym, ale tam z przeżywalnością właśnie tych młodych jest tak, że większość pada łupem właśnie moich rybek. No i wygląda to tak, że są one na bieżąco, ale w ilości takiej, żeby od czasu do czasu którąś zobaczyć, że tam śmiga, a nie w takiej, żeby można było je gdzieś dalej w świat pchnąć.
Tutaj, jak widzicie, pistia też ma się całkiem dobrze. Średnio co tydzień, półtora właśnie taki ubity kubek tej rośliny muszę z tego akwarium usuwać, bo zarasta mi także, no, robi się dosyć ciemno. Wiadomo, jest jeszcze ta kryptokoryna, która też trochę zasłania, bo idzie do tafli wody. Jest też rzęsa wodna, także trzeba sobie tutaj zadbać, żeby ta tafla była tam, gdzie trzeba, zacieniona, a tam, gdzie nie, żeby po prostu to światło dochodziło dla lepszego efektu wizualnego, jak i dlatego, żeby te rośliny, które są pod wodą, też sobie z tego światełka korzystały. Też mnie to cieszy, że fajnie to idzie, zwłaszcza że większość osób, z którymi tam piszę bądź się spotykam, mają z tą roślinką problem. U mnie jakoś od samego początku, ale właśnie tylko w tym zbiorniku śmiga tak jak trzeba, a w innych po jakimś tam czasie po prostu pada. No i to, co mówiłem na samym początku filmiku, czyli przypomnienie zasad odnośnie mojego kanału, jak i mojej osoby. Jest to kanał akwarystyczny, dlatego pod moimi filmami piszemy sobie na tematy akwarystyczne. Można się ze mną zgadzać bądź nie zgadzać, ale piszemy to w jakiś normalny sposób, żeby to się nadawało do wypuszczenia, bo tak jak kiedyś mówiłem, nie mam sobie zamiaru tutaj robić żadnego śmietnika. A co chodzi o temat mojej osoby, czyli jakieś skargi, zażalenia, jakieś komplementy bądź epitety, no to takie rzeczy to polecam, tak jak już kiedyś mówiłem, tylko i wyłącznie załatwiać sobie w cztery oczy. Myślę, że nie ma z tym jakiegoś większego problemu, także takie rzeczy możemy sobie załatwić od ręki, ale nie przez jakieś tam gadki na filmikach, na YouTubach. Myślę, że większość tych osób, które tu nagrywa, to są osoby poważne. Jeżeli już coś deklarują, to raczej się starają tego dotrzymać, także z takimi tematami pozaakwarystycznymi, jakieś tam tematy związane bezpośrednio ze mną, no to zapraszam, tak jak mówię, w cztery oczy załatwiamy sobie od ręki. No i wiadomo, nie wszystko się nadaje na YouTube'a, bo mogą być potem jakieś problemy, także żeby ich uniknąć, kontakt osobisty i działamy. No i to by było na tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Myślę, że za około tydzień, dwa coś się tutaj pokaże. Także pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, hej.